Siemano, na starcie filmu chciałbym zaznaczyć, że ekipa Belgii, ekipa szefa Leona, klan Olimp 1, klan Olimp 2 nie mieli nic wspólnego z tym, co mamy zamiar zrobić. Tylko i wyłącznie liderówka była wtajemniczona w decyzję o tym, że chcemy założyć shopa na naszym Discordzie Olimp Community, na którego bardzo serdecznie Was zapraszamy. Decyzja o powstaniu shopa absolutnie nie była pochopna, ponieważ po dostaniu Unblacklist, Unpermów i całej reszty tego syfu mieliśmy zamiar tylko i wyłącznie serwer promować, co zresztą robiliśmy, wstawiając filmy na nasz kanał na YouTubie i na TikToka. Wszystko zmieniło się w momencie, gdy osoby z naszego klanu zaczęły dostawać niesłuszne bany, niesłuszne cleary, później doszło do zabronienia grania z helperami, którzy dzięki nam w sumie zbanowali setki cheaterów na serwerze. A samą wisienką na torcie było to, że administracja przy zgłoszeniu 7 kopiowań za pierwsze dwa odbanowała Twisteda i Zgonka, a o pozostałych 5 kompletnie zapomnieli. I biorąc to wszystko pod uwagę, stwierdziliśmy, że kończymy grę na serwerze i zakładamy własnego shopa, na którego bardzo serdecznie Was zapraszamy. Link do niego macie w opisie filmu, a teraz łapcie jakieś ostatnie klipy z serwerka.
Nie będę pił tego sam. Honey K na ten projekt nie ma opcji, by nie wyszło nam. Sorry, mam więcej czasu, wiesz, że mogę się spotkać. Przyjdź do mnie od razu, przecież masz do mnie kontakt. Nie wiem już, co robię, kiedy jestem porobiony. Te suki piszą do mnie, a przecież nie szukam żony.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogon, przestałem zaniedbywać zdrowie.
No dobrze. No,
Szukaj, szukaj, może znajdziesz.
Nie, ja nie będę nic szukał, bo mi się nie chce.
O co tu chodzi z tym co? No pierdolę. Dobra, idę się najebać na...
Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam napadnę.
Cztery dychy tańcą na mnie. Mówię o diamentach, nie o twojej mamie. Korzystamy z życia, mamy studio w chacie. Mamy dużo czasu, nie na zamulanie. Latam, ale nie po lajnie. Wstaję rano, łapię chwilę każdą. Po getcie idę sobie z fajną sarną. Wiem, że tyle pracy nie poszło na darmo. Wypuszczam wokal, skacze cała chata. Yeah. Od basu pękają szyby. Właściciele w tarapatach, ja obok mam brata. Tu nikt nie robi nic na niby. Tak, naturalnie robię hity. Sam bawię się do tej muzyki. Ja kocham wszystkich moich ludzi, ale bez oliwki, ale no Didi. Na niej Carolina Herrera. Z pozoru dobra dziewczyna. Całą noc nagrywaliśmy film, nie pamiętam, jak się nazywa. Gorąca, że prawie parzyła i dobrze się ze mną bawiła. Chciałaby jeszcze raz, następne co robi się pyta.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogon, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi procent. Fenomenalny mam styl, wie to twoja bibi na...
Bo to i tak czy siak jest w itemach, co nie?
Dobra, weź gdzieś w kop, dobra?
To jest ciężko selnąć.
A to za jakieś... Dostałem perma.
Dostałeś?
Tak, do wyjaśnienia.
Na
Mogę mieć szalonej suki, no bo byśmy się zabili. Wiem, nie mogę zostać w miejscu, nie mogę zmarnować chwili. Robię to, co chcę, piję to, co chcę. Nikt mi nie zabroni, pierdol się, nie twój interes. Mówię jak alkoholik, lejemy łychę do coli.